Dzień dobry Państwu. Bardzo nam miło, że gościmy tutaj Was na tej konferencji. Mamy nadzieję, że poprzez Was ta gala, która odbędzie się drugiego czerwca, jak kolega Błażej wspomniał, zostanie dobrze rozpropagowana w mediach bydgoskich i ogólnopolskich. Miejmy nadzieję, że hala Łuczniczka zostanie zapełniona tak, jak to miało miejsce na ostatniej naszej gali. Proszę Państwa, ponieważ no, będzie na co popatrzeć. Będzie to tak zwana heavyweight Wojak Boxing Night, czyli waga ciężka, ciężka gala boksu zawodowego. Będzie pięć pojedynków w wadze ciężkiej, jeden pojedynek, w którym najprawdopodobniej wystąpi Dawid Cygan-Kostecki oraz dwie walki amatorskie zawodników pochodzących z klubu Zawisza Bydgoszcz.
Przygotowania już zacząłem trzy tygodnie temu. Pierwszy cykl kondycyjno-wytrzymałościowy już jest zakończony. W, w przyszłym tygodniu powoli wchodzimy w cykl sparingowy. No i powiem tak, no, no i po prostu zostaje teraz czekanie na nazwisko przeciwnika. Powiem, no, co, co by to za przeciwnik nie był i, i po prostu na pewno to będzie bardzo dobra walka, bardzo dobre show i ja do walki będę przygotowany bardzo dobrze.
Witam wszystkich. No, tak jak mówię, czym większa publiczność, tym większe emocje, bo jakby nie było, publiczność niesie zawodnika, żeby było coraz lepiej i tak jak mówię, im jest więcej osób, tym więcej daje z siebie, to jest normalne, są większe emocje. Z tego co wiadomo, zawodnik szykuje się, to jest jeszcze niepewne, szykuje się dość poważnie, bo gabarytowo dużo większy ode mnie, z większym doświadczeniem. Ale tak jak mówię, wierzę w siebie i wierzę, że będzie niezłe pierdolnięcie na tej gali. Co, zapraszam wszystkich, zobaczycie, co możecie stracić. Wydaje mi się, że taka walka na żywo oddaje dużo więcej emocji niż przed telewizorem. Po prostu nie widać tego, tych, tych silnych ciosów i tego wszystkiego, tak jak jest to na żywo. Zapraszam wszystkich i naprawdę będzie ostro.
Pierwsze chciałbym podziękować organizatorom za to, że mogę wystąpić na tej gali. Yy, Przygotowuję się, przeciwnika jeszcze nie znam. W sumie jest mi to bez znaczenia. No pokażę, pokażę dobry boks, no tyle.
Zapraszam wszystkich kibiców drugiego czerwca na galę wag ciężkich. Artur Szpilka, pozdrawiam.
Cześć, witam. Jestem Damian Turbo Trzciński. Zapraszam na galę zawodową boksu drugiego czerwca na Łuczniczkę. Będę tam walczył, bądźcie ze mną.
Zapraszam wszystkich y, sympatyków y, boksu na, na galę. Będzie to pierwsza gala wagi ciężkiej, będzie pięć walk wagi ciężkiej. Na pewno będą ciężkie ciosy, wspaniałe walki. Zapraszamy y, wszystkich serdecznie.